A tu czy to pan robił?
Nie, nie, nie.
Może tu będzie więcej chętnych, to będziemy dawać.
Ale mam nadzieję.
No.
Tak. Dobra.
Dobra,
Super.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia.
<laughs> Dzięki. No superancko. Mój syn jeszcze pytał o tatuaże, jak coś.
O, fajnie.
Tak, na Instagramie?
Na Instagramie wszystko jest.
A w studiu?
A w studio jest w centrum.